Wesprzyj, subuj, lubuj. Cześć, ja jestem Wagon, a na tym filmie zaprezentuję wam jedną z największych, jak nie największą polską modyfikację do gry Gothic 2 Noc Kruka. Tytuł ten przez wielu jest uważany za najlepszy tego typu projekt i do dnia dzisiejszego fani z wypiekami na twarzy wyczekują jego kontynuacji. Całość ujrzała światło dzienne w 2014 roku i bazując na obszarze Jarkendar, który gracze Gothica na pewno kojarzą, opowiada zupełnie nową historię, nawiązującą jednak do wydarzeń znanych nam ze wszystkich trzech części gry. Gothic 2 Złote Wrota. Często żartobliwie nazywany Gothiciem 4, to nieoficjalna kontynuacja trzeciej części gry. Wątek główny przedstawia nam dalsze losy bezimiennego protagonisty, który będąc zmęczony wojną w Myrtanie postanawia wrócić na stare śmiecie i trochę odpocząć. Podczas tej przygody mamy okazję zobaczyć, jak Jarkendar się zmienił, odwiedzić nowe obozy, jak na przykład obóz orków, spotkać wielu starych przyjaciół, ale także pomóc tej krainie w walce ze straszliwym złem, odkrywając równocześnie mityczne tytułowe Złote Wrota, miejsce związane z niezliczonymi kosztownościami i tajemnicą, chwytając raz jeszcze za miecz, łuk czy co tam chcecie. Jak sami widzicie, o odpoczynku nie ma mowy. Do gry zostało dodanych wiele nowych postaci, kreatur, elementów otoczenia oraz przedmiotów użytkowych. Lekko przebudowane lokacje nadają grze smaku. Nie brakuje też nowych misji, których jest około setki, a łączne ich wykonanie w parze ze zwiedzaniem świata powinno wam zająć bite 20 godzin. Jarkendar na pierwszy rzut oka wygląda podobnie, jednak po wstępnym zagłębieniu się w fabułę zmian nie da się przeoczyć. Obóz piratów nie jest już tak przyjazny jak kiedyś. Greg nie żyje. Bezwzględny Hannibal trzyma wszystkich za pysk. Magowie wody wraz z paladynami na dobre zadomowili się na tej części wyspy, a bandyci mają liczne problemy wewnętrzne. Teren ten przez wiele lat ukryty stał się teraz nie tylko ostoją wszelkiej maści recydywistów, ale także miejscem schronienia dla orków, którzy o dziwo nie szukają zwady, a tylko sojuszników po stronie ludzi i swojego miejsca na ziemi. Fabuła pomimo wielu logicznych dziur, rażącej w oczy niezgodności ze znanymi nam wydarzeniami z poprzednich gier oraz dosyć specyficznego poczucia humoru, wydaje się być dobrze przemyślana i w gruncie rzeczy dobrze napisana, dzięki czemu gra się całkiem przyjemnie. Na przyjemność rozgrywki wpływa także pełna polska lokalizacja
Czyżbyś chciał wejść do mojej chaty? Nawet o tym nie myśl.
Masz urazę do ludzi?
Mam, ale nie powinno cię interesować. Dlaczego?
Nawet nie myśl o wejściu do środka. To kwatera naszego przywódcy i nikt prócz niego nie ma tam wstępu.
A jeśli spróbuję?
Greens kategorycznie tego zakazał.
z amatorskim dubbingiem, który to jednak daje radę.
momentami sprawiając wrażenie solidnie wykonanego. Jako ciekawostkę powiem, że Złote Wrota zostały również wydane w języku angielskim i czeskim, chociaż w ich przypadku mowa tylko o napisach. Rozpoczynając nową grę, mamy do wyboru 4 poziomy trudności. Jeżeli więc nie macie dużego doświadczenia z Gothiciem, wybierzcie łatwy lub normalny, bo z balansem tutaj krucho. Tyczy się to również systemu rozwoju postaci, który ogranicza się tak naprawdę do dwóch ścieżek: wojownik i mag, z czego ja polecam wam tę pierwszą, zważywszy na wspomniany wcześniej balans i długość gry, które tak naprawdę utrudniają rozwinięcie maga do pełni jego możliwości, robiąc mu pod górkę praktycznie od samego początku rozgrywki. Co ważne, zauważyłem, że nie ma tutaj żadnych zadań, które można byłoby w jakiś głupi sposób zepsuć. No może poza jednym, który polega na dostarczeniu pewnych elementów krwiopijcy, ale niestety nie ma już żadnego z nich na mapie, bo wszystkie zabiliśmy. Polecam więc awaryjnie tak na później kilka sztuk oszczędzić. I to samo chyba się tyczy węży błotnych, ale za to jajkiem bym nie poręczył. Zresztą, zagracie, to się przekonacie. W porównaniu do oryginalnego Gothica tutaj naprawdę trzeba uważać, gdzie się chodzi, a pokonanie niektórych bestii zalecam odłożyć w czasie. Gdybym miał powiedzieć, co mi się w tym modzie podoba najbardziej, powiedziałbym, że nowe postacie, całkiem ciekawe misje oraz możliwość powrotu na wyspę w nieco odmienionej wersji. Na uwagę zasługuje również możliwość walki na arenie oraz fakt, że całość jak na modyfikację jest całkiem przyziemna. Nie ma tutaj jakichś wielkich niegotikowych wodotrysków, dzięki czemu cały ten świat przedstawiony dla fana Gothica może być wiarygodny. Mimo tych lepszych, jak i gorszych etapów. Sam ten wątek złotych wrót, tabliczki, która nagle zniknęła, ukryte skarby tu i tam i to poczucie, że robimy coś ważnego. Nie podobają mi się jednak nieścisłości z wydarzeniami z poprzedniej części gry. I rozumiem, że trzeba to raczej brać tak na luźno. To jednak Saturas obecny w obozie magów, paladyni, którzy już od dawna powinni nie żyć. Czy takie cuda jak brat Xardasa i zdradzenie imienia bezimiennego bohatera to lekka przesada? W Gothicu 2 przecież było wiele fajnych postaci, które można by tutaj wrzucić zamiast Diego czy Gorna, a wałkowanie tych samych bohaterów jest po prostu nudne i mało zaskakujące. No i to naruszenie odwiecznej zasady, że nie znamy imienia bohatera, że bezimienny nie ma imienia lub jak kto woli, że jego imię to właśnie bezimienny. Mija się z celem. W tym, że te dane nie zostały oryginalnie podane, tkwi cała chemia. I trochę to dziwne, że ktoś postanowił to ruszyć. No ale jak widać, każdy z nas ma inne poczucie smaku i humoru. Zresztą ktoś to tak wymyślił. Taka była wizja. I w sumie to jest to całkowicie normalne, że tak duża modyfikacja, której proces twórczy pewnie był mega skomplikowany, ma swoje lepsze i gorsze strony. No i pamiętajmy, że jest to projekt od fanów dla fanów, co tym bardziej skłania mnie do tego, żebym polecił wam tego moda. Jeżeli przeszliście Gothica 1, 2 i 3, to naprawdę weźcie się za Złote Wrota. Jest to bardzo dobry dodatek, który tak naprawdę może zacząć waszą przygodę z modyfikacjami. Tak łagodnie i wręcz naturalnie wprowadzając was w ten świat. Zwłaszcza jeżeli macie na horyzoncie gdzieś jeszcze ochotę zagrać w jakiegoś returninga, który to tak naprawdę jest już całkowicie oderwany od tego, co znamy z gry. To Złote Wrota mogą być dobrym miejscem do postawienia pierwszych kroków w świecie modyfikacji. Może czasem zalatując kiczem, ale jednak. Zresztą epickich sytuacji też tutaj nie brakuje.
Widziałem sokoła cień.
Do góry wzbił się niczym wiatr.
By zagrać, potrzebujecie Gothic 2 Noc Kruka, Player Kit, System Pack, Fix oraz samego moda. Alternatywnie możecie też użyć aplikacji Spine, z której ja osobiście nie korzystam, ale z tego co wiem, zainstalowanie tam czegokolwiek, np. DirectX 11, to jedno kliknięcie, więc pewnie ułatwia to sprawę. Zwłaszcza kiedy nie radzicie sobie za dobrze z tą standardową instalacją, z czym wiem, że często macie problem. W razie czego wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie. Mam nadzieję, że nie zapodałem wam tutaj zbyt wielu spoilerów, ale równocześnie opowiedziałem o modzie tak, byście sami chcieli lub nie chcieli w niego zagrać. Zachęcam was do zostawienia suba, do ocenienia i skomentowania tego materiału. A jeżeli graliście już w Złote Wrota, dajcie mi znać, co o tej modyfikacji sądzicie. Tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!
Widziałem sokoła cień.
Mów, że o tym nie wiesz.
Do góry wzbił się niczym wiatr. La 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 la.
Można ufać.
La la la. La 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 la.